Dobra, jesteśmy nie przed szkołą, nie po szkole, bo jest niedziela, czyli nie idziemy do szkoły w żadnym stopniu, ale dzisiaj robimy trening pleców, bo nie trenowaliśmy pleców od jakiegoś miesiąca albo dłużej, gdzie przydałby się na pewno je zrobić, skoro akurat rodziców w domu nie ma i mamy całą chatę do dyspozycji. A też się postaram wyjść na dwór, żebyśmy nie siedzieli tylko w domu. Przytargałem wszystkie ciężary na górę jeszcze, także tam mamy bodajże tak pięćdziesiąt procent tych ciężarów, wszystko co nam się tylko przyda i będziemy w stanie właściwie zrobić ten trening, którym już tak, który już tak planowaliśmy, bo jednak no, nie robiliśmy tych pleców od dłuższego czasu. <laughs> Wreszcie wolna chata, mogę normalnie gadać, ok? To jakby nie jestem postrzegany za jakiegoś nienormal-, za nienormalnego wariata, gadam do kamery, co nie? I na dwór się postaramy wyjść. Jak widzicie, jest dość jasno. W sensie nie jest aż tak jasno jak na kamerze, bo kamera to inaczej łapie, także jest trochę, trochę ciemniej na dworze. Dobra, a, zacząłem na gniazdo. Dobra, idziemy na górę. Nie będziemy tutaj mm, siedzieli aż tyle. Dobra, jeszcze postaram się do was gadać pomiędzy setami. To oczywiście nie jest najlepsze audio, bo to jest trochę taki dziwny głos w tym w łazience, ale postaramy się jeszcze wyjść na dwór do parku. Nie wiem, czy w tym parku będą ludzie. Jeżeli będzie dużo ludzi, to prawdopodobnie nic tam nie zrobimy. Ale możemy chociaż spróbować wyjść na dwór, coś tam porobić, cokolwiek. Okej. Sprawdźmy pompę. Uff. To jeszcze nie koniec.
Taki szybki tip, ogólnie jak chcecie się dobić na czymkolwiek, czy to na przykład na pociąganiu na plecach, cokolwiek, to po normalnym secie róbcie powtórzenia bez ciężaru, czyli po prostu więcej powtórzeń. Mam tak zjechane ręce, ja pitole. Ale jeszcze na dwór idziemy, także...
Dobra, idziemy do tego parku wreszcie. Będziemy w stanie zrobić gdziekolwiek trening, a nie na przykład na drzewie, tak jak kiedyś robiliśmy na tym podciąganie ciężarem. Dobra, skończyliśmy i oczywiście zrobiliśmy więcej setów niż to, co pokazałem. Tylko w większości po prostu nie nagrałem. Także do następnego.